Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu w zasadzie, no, tytuł jest kuriozalne reklamówki, ponieważ no już tyle różnych reklamowych rzeczy Państwu pokazywałem, ale jest parę takich rzeczy, które nie łapią się na inne programy i dzisiaj może zacznę to, że zajmowanie się, się historią reklam to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe zajęcie. Ja pamiętam pierwsze reklamy w telewizji, to była Polena dwa tysiące, Ojciec Prać, no i słynna reklama, chyba pierwsza taka reklama, która była w formie takiego filmu, to był reklama Prusakoleb, to była taka polonijna firma, która produkowała środek na prusaki, że się prusaki, że tak powiem, łapało i to był ten Prusakoleb. No ja mam reklamy chyba najstarsze takie, które mają na pewno ponad sto pięćdziesiąt lat i tych reklam jest sporo. Powiem Państwu, jak się czasami takie historie zaczynają. To jest na przykład widokówka z tysiąc dziewięćset pierwszego roku. To jest widokówka z bardzo ciekawą korespondencją. Ktoś pisze do siostry, że jest zadowolony tam z pobytu i że prosi o adres. Widokówka jest też, jak to się mówi, z tak zwane długie adresy, czyli taka wczesna, ta nie było specjalnie tam miejsca na korespondencję. I tutaj pisze Deutsche Fahrrad, Deutsche niemiecka fabryka rowerów August, Augusta Stuckenbrocka w, w miejscowości Einbeck. No muszę powiedzieć, że ta widokówka zainteresowała mnie, że akurat była tutaj, szła do Gostkowa, szła z górki, to Rawicz, no ciekawy tekst. No widokówka ma ponad sto dwadzieścia lat, ale zainteresowała mnie właśnie ta fabryka rowerów. No i od tego czasu się tym zainteresowałem. Tutaj proszę zobaczyć, mam właśnie ilustrowany katalog, znaczy pierwszą stronę tego katalogu e, pana Augusta. Była to firma, która była nie tylko, jakby to powiedzieć, produkowała rowery od tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, działała do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Był katalog, który miał dwieście czterdzieści stron i on oczywiście oprócz tych wszystkich rzeczy takich e, związanych z rowerami, to też normalna była taka firma wysyłkowa. Można było tam kupić zegarki, biżuterię, e, broń myśliwską, e, takie wyposażenie turystyczne i ta firma bardzo, bardzo mnie zainteresowała. Była to też firma wysyłkowa, czyli była to jedna z pierwszych firm wysyłkowych, które działały. No i tak jak wygląda tutaj, tak wyglądał Teren tej fabryki, gdzie właśnie produkowano te rowery. To akurat jest katalog wydany na tysiąc dziewięćset dwunasty rok, więc jest to, jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. No te rowery, powiedzmy, tu jest reklama, była właśnie takie czasopismo, które opowiadało o, o, o w ogóle o przemyśle rowerowym niemieckim. No i tak wyglądały te rowery, no takie naprawdę bardzo archaiczne. Proszę zwrócić uwagę, że kierownica i siodełko jest na tej samej wysokości i ludzie tak, że tak powiem, bardziej pochyleni jeździli na tych rowerach. No tutaj są rzeczy, które mnie bardzo interesują, czyli dzwonki opuszczane na przednie koło. Mam takie dzwonki, mam taką syrenę, ale muszę powiedzieć, że nie mam takiego dzwonka, który jest z gwizdkiem, czyli powiedzmy wytwarza się pęd powietrza, który powoduje, że to, to urządzenie gwizdało i to było bardzo, bardzo ciekawe. No muszę powiedzieć, że ona naprawdę też, ta firma zasłynęła z tego, że sprzedawała ogromną ilość rowerów i e, zasłynęła z tego, że produkowała odstraszacze dla psów, ponieważ rowerzysta, jeżeli gdzieś grasowały bezpańskie psy albo psy, które nie były na uwięzi, to były dużym zagrożeniem dla rowerzystów, ponieważ no, potrafią, jak to się mówi, ściągnąć z rowera. I ten pan produkował petardy odstraszające do, właśnie do odstraszania psów. To były bardzo one często używane przez listonoszy, którzy na rowerze rozwozili korespondencję. No i też e, były też, e, robił takie sikawki, gdzie była woda amoniakalna, one były przy kierownicy i taki pies polany taką wodą amoniakalną tracił chęć atakowania rowerzysty. Także myślę, że w dzisiejszych czasach też podobne rzeczy by się zdarzyły. I tak jak wspomniałem, tym zaczątkiem tej firmy rowerowej, jeżeli chodzi o zbieranie, była właśnie ta widokówka. Muszę powiedzieć, że przez te lata udało mi się kupić dwie reklamowe takie poziomnice. One się różnią w okresie wykonania, ponieważ tutaj na mosiądzu jest reklama właśnie firmy z Einbeck, a tutaj już jest nadrukowana na podziałce, czyli to jest taka typowa e, e, mała po, poziomnica, na to niektórzy mówią mądre drzewo, ale w każdym razie to są właśnie też reklamówki kuriozalne firmy, firmy właśnie Stukenbrocka. Proszę zwrócić uwagę, niedawno udało mi się kupić lampę rowerową karbidową. Mam ich trochę w swojej kolekcji, ale ta jest dla mnie bardzo też ciekawa, ponieważ nie wiem, czy panu się uda pokazać, ale tutaj w tym miejscu jest po prostu jakby Napisane, kto to wyprodukował, kto to sprzedawał, do czego to służy i jest to po prostu reklama tej firmy rowerowej. A że jest to firma nie tylko rowerowa, ale też właśnie wysyłkowa, no to proszę zwrócić uwagę, mam też skrzynkę, która też dawno już weszła w moje posiadanie, ale jest to oryginalna skrzynka właśnie firmy pana Augusta, która tu z boku mamy wszystko opisane, do kogo ta skrzynka należała i jak ktoś zamówił sobie jakiś towar, to jeżeli miała to być bezpieczna przesyłka, to właśnie w tego typu skrzynce y, zostało to wysłane do klienta, czyli patrząc, że zaczęło się od takiej reklamowej widokówki przez y, małe poziomnice, inaczej mówiąc wasserwagi, no katalog jest w P D F-ie do pobrania w internecie, polecam, naprawdę bardzo ciekawe źródło wiedzy, jeżeli chodzi o różne rzeczy w tamtych sprawach. Ja szukałem specjalnie właśnie tych petard i, i tych sikawek amoniakalnych, ale nie, nie dopatrzyłem się w asortymencie do sprzedaży. No tutaj wspaniała lampka, także naprawdę te reklamy są bardzo, bardzo ciekawe. No i ponieważ tytuł jest kuriozalny, no to kuriozum to jest coś rzadkiego, coś mało spotykanego. Proszę zwrócić uwagę, właśnie od przyjaciół ze Szczecina, z Muzeum Zduńskiej Opowieści dostałem na pamiątkę takie wspaniałe pudełko kartonowe, reklamowe pana Mareckiego z Poznania. Naprawdę pudełka sprzed pierwszej wojny światowej są niezmiernie rzadkie. Ja już robiłem kiedyś wystawę kartonarze i, i, i różne reklamy, ale naprawdę to pudełko mnie bardzo zachwyca. Te reklamy dziwaczne naprawdę mają, mają ogromny potencjał. Proszę na przykład zobaczyć, że to jest taka reklamówka z Tarnobrzegu. No, co jak się mówi, tak się patrzyłem na to i mówię, czemu to takie żółte, czemu to takie dziwne, ale przecież Tarnobrzeg słynie z produkcji siarki. I jest to herb Tarnobrzegu wykonany z rodzimej siarki, czyli jest to kuriozalna reklama. Tutaj na przykład jest fabryka w Hamburgu, która przetwarza ropę i to jest taka reklamowa klamerka i to pisze Chemipetrol Hamburg i o, jest to tutaj użytkowe, o, można to tutaj do takiego czegoś przypiąć, jest to reklamówka. U mojego dziadka na biurku ze starych fotografii wiem, że była reklama fi- firmy, która produkowała pompy. No i Wiedząc, jaką reklamówkę mój dziadek miał na biurku przed wojną, to udało mi się taką reklamę właśnie nabyć i jest to spora y, ciekawostka. No, y, pan Ferfet w Lesznie y, pr-, y, był y, handlarzem, y, handlującym piwem i wodą mineralną. Mam skrzynki, mam butelki pana Ferfeta, a to jest wafelek, czyli taka tekturowa podkładka, na której się ta firma reklamowała. No tu na przykład mam bardzo ciekawe, bo tu jest Schneidemühle, czyli e, e, miejscowość e, wszystkim bardzo dobrze znana i to jest zamknięcie do okienka kasowego na dworcu, gdzie się bilety sprzedaje i ktoś, kto wykonywał akurat te y, przedmioty, które były dla kolei potrzebne, reklamował się w ten sposób, że tutaj jest jego nazwisko. No, do dzisiaj wielu ludzi pije kawę Eduscho. No, jest taka maluteńka reklamowa miarka do kawy Eduscho i proszę zobaczyć, że tutaj akurat jest większa pojemność, czyli na, nazwijmy to na dużą kawę, a tu jest po prostu na małą kawę. Jest to pudełko reklamowe. Na przykład firma Norddeutsche Affinerie w Hamburgu to jest firma, która handlowała miedzią. I to jest taka gąska wykonana z miedzi, która może być na biurku jako przycisk do papierów, ale jest to też wspaniała reklama i weszła, jakby to powiedzieć, w mój zbiór. No, mam na przykład zwykłą kłódkę. Jest kłódka wyprodukowana przez spółdzielnię Przyszłość w Świątnikach. No i jest zwykła kłódka. Ale proszę sobie zwrócić uwagę, że tu jest reklama i takie kłódki rozdawano na drugim zjeździe P Z P R, który się odbył szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Jest to też rodzaj reklamówki. Myślę, że uczestnicy tego y, drugiego zjazdu, y, każdy otrzymał taką y, kłódeczkę. No tutaj na przykład mam bardzo ciekawy otwieracz. No, kapsle do dzisiaj e, funkcjonują, a to jest oryginalny przedwojenny otwieracz do Coca-Coli, czyli Trink Coca-Cola, zimna cola, jest reklamówka. Dziwna. No, reklamówki bywają dziwne. Proszę zobaczyć, to jest długopis. Reklamówka wódki wyborowej. I, i tutaj mamy buteleczkę, która sobie pływa. Spotykam wiele takich długopisów reklamowych, czasami tam pływa jakiś statek i jest pamiątka z Kołobrzegu, ale w każdym razie to jest reklamówka wódki wyborowej. Tutaj mam na przykład kolejną reklamówkę, również otwieracz do e, kapsli i tu jest Berliner Kindl, to jest takie jedna z bardziej znanych browarów i, i wytwórni, która w Niemczech robiła, ale ten Berliner Kindl mnie zainteresował, bo proszę zobaczyć, taki Berliner Kindl, mam taki też malutki kufel e, z głową, czyli to berlińskie dziecko e, wychodzące e, z tego kufla i to jest też ta reklama tego Berliner Kindl. No i proszę zobaczyć, mam kolejną taką reklamę, proszę zobaczyć, jest taki chłopiec wychodzący właśnie z tego berlińskiego piwa, a tu proszę zobaczyć, że jest to obcinak do cygar. Tu jest żyletka i tym można było sobie obciąć końcówkę cygara, żeby je rozpalić i też każdą reklamówkę Berliner Kindl, którą spotkam na swojej drodze, na pewno mnie ona zainteresuje. Tutaj taka reklamówka zrobiona z takich wczesnych tworzyw i tutaj pisze Hotel Kaiserhof, restauracja, winiarnia e, Leszno Poznańskie. E, jest to naprawdę też bardzo, bardzo ciekawe. E, na pewno jest to sprzed pierwszej wojny światowej. Ta reklamówka ma sto dwadzieścia lat. Była to na pewno taka tania. I co jest to ciekawe, że zostało to wyprodukowane w Opolu. Nawiązałem kontakt z regionalistami z Opola i właśnie potwierdzili, że ta firma na zamówienie robiła różne, różne dziwaczne reklamy. No tutaj mamy to. No i chyba ostatnią reklamówką będzie, nie wiem czy ktoś będzie wszystko wiedział, ale w każdym razie to jest nożyk reklamowy. Mam tych nożyków bardzo dużo, ale ten jest też taki dla mnie kuriozalny, ponieważ to jest reklama firmy Olas. Ola Gum to była firma, która produkowała e, prezerwatywy, a, za, a weszła do historii w ten, że właśnie dostarczała prezerwatywy w takich specjalnych aluminiowych pudełkach i to były prezerwatywy dla żołnierzy Wehrmachtu, czyli powiedzmy ta firma też się wpisała w historię. Mógłbym tych reklamówek pokazywać nie dziesiątki, a setki, ale właśnie o to chodziło, żebym zwrócić Państwa uwagę, że takie moje zainteresowanie właśnie tą widokówką zaowocowało, że już się mały taki podzbiór zrobił ciekawych reklamówek, a w ogóle historia reklamy jest bardzo ciekawa. Dziękuję.